Czy małe może być piękne? Myślę, że nawet bardzo. A zresztą zobaczcie sami. Zapraszamy do dzisiejszego odcinka. Witam serdecznie wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale AudioAzyl. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com oraz dziękujemy serdecznie za wszystkie subskrypcje.
Do subskrybowania naszego kanału oczywiście serdecznie Was zapraszamy. Wystarczy nacisnąć subskrybuj oraz dzwoneczek, a będziecie mieli powiadomienia o każdym nowym odcinku, który się pojawi na naszym kanale. Dziękujemy również bardzo serdecznie wszystkim tym, którzy wzięli ostatnio udział w naszej zrzutce na muzeum stacjonarne. Każdy, kto chciałby również dołożyć swoją cegiełkę do tego, wystarczy, że kliknie link poniżej tego filmu lub wejdzie na naszą stronę wehikuł myślnik czasu kropka com. Tam również jest link do naszej zrzutki.
Dziękujemy również za miłe komentarze oraz za przekazywanie eksponatów do naszego mu-, muzeum.
Oczywiście.
Serdecznie dzięki wszystkim Państwu.
Dzisiaj mamy trzy piękne mini wieże, które mają jedną cechę wspólną. Yy, są to japońskie mini wieże. Mamy tutaj Mitsubishi, yy, Aiwę i Technicsa. No, chciałem w pewnym momencie mieć tutaj może i Siemensa, to, yy, przedstawiciela jakby Niemiec, ale niestety yy, nie udało nam się go zabrać ostatnio z Tomkiem ze stacji <laughs> recyklingu, którą odwiedziliście, yy, odwiedziliśmy. Mogliście to zobaczyć w jednym z odcinków. No niestety dlatego mamy tutaj tylko przedstawicieli yy, rynku japońskiego.
Aczkolwiek gościa z Niemiec również mamy dzisiaj w programie.
Tak, są to kolumny Quadrala, które tutaj będą nam dzisiaj towarzyszyć. Ostatnio mówiliśmy o Infinity, to dzisiaj powiemy słów kilka o Quadralu.
Tak, kilka ciekawostek. Firma niemiecka, jak wspomniałam, która została założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Choć dziś jednoznacznie logo tej firmy kojarzy się z kolumnami, to jej historia nie zaczęła się od wynalezienia jakiegoś nowego rodzaju przetwornika elektroakustycznego czy wprowadzania na rynek jakichś wyśmienitych zestawów głośnikowych, ponieważ do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku firma ta zajmowała się importem komponentów elektronicznych. Dopiero dziesięć lat po założeniu firmy Quadral zdecydował się pokazać światu swój pierwszy produkt, swój, swój, swoją pierwszą, e, kolumnę o nazwie Titan.
Mhm.
Ale przygotowali się do tego bardzo solidnie. Taki był ich zamysł, taki był, e, chcieli zadebiutować naprawdę i tutaj od razu stać się e, liderem, otworzyć sobie drzwi do high-endowych salonów.
Liderem.
I tak też się stało, ponieważ stworzyli bardzo, bardzo duże skrzynie, mierzące półtora metra i ważące sto piętnaście kilogramów, w których wbudowali tylko trzy głośniki.
O rany.
Dwa dostarczone przez Isophon, firmę, a jeden produkcji Technicsa. Jeśli chodzi o masę, gabaryty, to tutaj y, też troszeczkę e, zależało im na tym, żeby były potężne, ponieważ inżynierowie zdecydowali się na wprowadzenie podwójnej linii transmisyjnej. I to też sprawiło, że te głośniki, te kolumny stały się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo konkretne.
No i do dzisiaj pewnie są poszukiwane i na pewno nie są tanie.
Myślę, że tak. Oczywiście tam powstało później jeszcze, jeśli chodzi o ten pierwszy ich produkt, powstało kilka nowych generacji, kilka nowych wersji, około siedmiu.
Wersji. Mm. No tak, quadrale y, oczywiście goszczą, no u nas może tylko w takiej miniaturce, ale y, jeżeli oglądacie nasze seriale, to przecież u Andrzeja mam tych quad... ma, tak, tak.
No są to naprawdę potężne skrzynie.
Tak, quadrale ma i y, no brzmią naprawdę bardzo pięknie. No mam nadzieję, że nasze małe tutaj też będą mogły chociaż troszeczkę pokazać, co ten sprzęt potrafi.
Czyli zapraszamy do prezentacji.
Zapraszamy. Cechą wspólną tych y, trzech urządzeń tutaj jest nie tylko ich pochodzenie, czyli Japonia, ale również to, że są to przedwzmacniacze z końcówką mocy. Wszystkie te trzy urządzenia y, nie są zwykłymi wzmacniaczami, tylko właśnie są wyposażone w końcówkę mocy. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. Y, zresztą na pewno widzicie to, bo y, ta wieża na pewno już kiedyś była prezentowana, no oczywiście osobno, a teraz postanowiliśmy zrobić taki odcinek wspólny, aby pokazać je wszystkie od największej do najmniejszej. I powiem Wam, że no, jest to zdecydowana różnica nawet już w samym ciężarze. One są naprawdę bardzo ciężkie. Tą wieżę Mitsubishi tutaj, żeby postawić w całym komplecie na tym stole, to naprawdę jest już małe wyzwanie. Zacznę może nie od tego największego egzemplarza, a może właśnie zacznę od Technicsa i zaraz też powiem Wam oczywiście dlaczego.
Na pewno zwróciliście uwagę na sposób, w jaki tutaj działa ten wyświetlacz. Działa tu jeden tylko kanał w tym momencie, choć magnetofon odtwarza prawidłowo. No niestety musiałem podłączyć drugi kanał pod tą wieżę Aiwy, bo niestety magnetofon <laughs> odmówił posłuszeństwa pięć minut przed programem. Mimo że paski miał już wymienione jakiś czas temu, bardzo ładnie odtwarzał, słuchałem sobie muzyki. Mówię, za chwilę będziemy kręcić program. No i nagle muzyka się skończyła. Zaprezentuję Wam, jak odbiera w tej chwili, bo to jest też bardzo ciekawe. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego ten dźwięk się tak zmienił. Ale przejdźmy tutaj do naszego Technicsa. Bardzo ładny magnetofon, pięknie w ogóle wykonane jest to urządzenie. Wszystkie trzy te mini wieże mają możliwość podłączenia gramofonu, bo to jeszcze stare czasy, i mamy tu wkładkę M C i M M. Wszystkie trzy charakteryzują się właśnie tym, że możemy podłączyć je, gramofon właśnie, wybierając sobie odpowiednią wkładkę. W tym mamy tutaj regulację tonów wysokich, niskich, oczywiście kontur, dodatkowe filtry, wejście, jak widzicie, zewnętrzne. Magnetofon również bardzo ładny, M zero dwa, timer do nagrywania. Obsługuje oczywiście różne kasety, miękkie zawieszenie, tutaj automatycznie startuje po włączeniu, nagrywanie po włączeniu zasilania, także możemy sobie, można było sobie ustawić, że tak powiem, godzinę i, i wtedy włączyło się nagrywanie. Nie wiem, czy ktoś z tego w ogóle kiedykolwiek korzystał, bo ja no, pewnych audycji oczywiście w Polsce były regularnie, no ale funkcja ta przeze mnie jakoś nigdy wykorzystana nie była. Bardzo ciekawy wyświetlacz mamy tutaj. Muszę tylko zrobić troszeczkę głośniej. I oczywiście mamy tutaj wzmocnienie tego sygnału.
Naprawdę piękne urządzenie. Nie jest on łatwo dostępny. No, rzadko kiedy można trafić na aukcjach w tak ładnym stanie zachowany sprzęt. No, my mamy go już jakiś czas dłuższy i możemy się nim cieszyć. Radio oczywiście jest tutaj też, więc jeżeli ktoś lubi markę Technics, a chciałby mieć coś mniejszego, niekoniecznie standardową dużą wieżę i oczywiście w kolorze srebrnym, a nie w tym typowym dla Technicsa kolorze takim jakby brązowym, no to oczywiście ta wieża jest na pewno wskazana, aby ją sobie odszukać, nabyć, bo bardzo ładnie, naprawdę bardzo ładnie gra. Teraz zaprezentuję Aiwę. Właśnie z tego magnetofonu, abyście mogli zobaczyć i posłuchać również dźwięku. Musiałem niestety jeden kanał przełączyć. Na dole mamy czerwone diody tutaj dla odmiany, wskazujące sygnał, ale niestety tylko jakby na wspólnym kanale. No i mm, oczywiście brak tego wzmocnienia, który by pozwolił w trakcie słuchania y, ciszej, czyli nie, nie szczególnie głośno, aby te diody tutaj y, wskazywały poziom sygnału. No niestety tego mi tu troszeczkę brakuje. Wejścia na dwa zestawy kolumn A i B. Magnetofon obsługuje również wszelkiego rodzaju kasety. Mamy Dolby, timer mamy tutaj na odtwarzanie i nagrywanie. No i tutaj cały nasz y, panel do oczywiście dźwięku, czyli mamy tony niskie oraz wysokie, balans, kontur, wszystkie wejścia zewnętrzne, y, jedynka i dwójka, y, jeżeli chodzi o uniwersalne, jak również gramofon i wkładka właśnie M M i M C.
U samej góry znajduje się radio, nie jest podłączone w tej chwili pod antenę, także nie będę go prezentował, ale już wyświetlacz mamy tutaj elektroniczny, pokazujący nam częstotliwość. Również bardzo ładna wieża. A teraz postaram się włączyć właśnie ten magnetofon, aby Wam zaprezentować, co się stało. Chwilę przed samym programem. Dźwięk jest bardzo, bardzo dziwny. Chociaż nie jestem w tej chwili do końca przekonany, czy usterka jak pojawiła się nagle, tak może i nagle zniknęła. Chociaż wydaje mi się, że chyba nie. No nie odbiera on zbyt czysto i myślę, że słychać takie zniekształcenie. No właśnie, bardzo dziwnie zaczął się zachowywać. Ten dźwięk jest taki jakby przepuszczony przez syntezator albo coś do zniekształcania dźwięku. No niestety, nie znam przyczyny, dlaczego tak się nagle stało. Być może jakiś kondensator. Przyczyna może być bardzo prosta, no ale sprzęt też wiadomo od dłuższego czasu, a ten nie był włączany, no nie chciałbym skłamać, ale na pewno z pięć lat, więc najprawdopodobniej po prostu drobna usterka, no, wynikająca z nieużywania. Ale dla miłośników Aiwy oczywiście sprzęt na pewno bardzo interesujący. Przewiniemy naszą kasetę, bo ten magnetofon dla odmiany przewija. Nie każdy magnetofon jest na tyle y, sprawny, jeżeli chodzi o y, sam magnetofon, że odtwarza i przewija. No niestety niektóre, tak jak zobaczycie, to Mitsubishi pięknie odtwarza, ale niestety z przewijaniem ma ogromny problem. Zawsze gdzieś te gumki z czasem czy paski ulegają degradacji.
Wspaniała mini wieża. Magnetofon, tutaj jak widzicie mamy wskaźniki wychyłowe. Poprzednie urządzenia miały wskaźniki diodowe, tutaj mamy wskaźniki wychyłowe. Mimo że końcówka tutaj ma już diody. Tutaj dysponujemy również możliwością wzmocnienia sygnału na same diody, przez co no jest to no, wskazane naprawdę ten, ten przycisk, który pozwalał nam tutaj w jakiś sposób wzmocnić te, ten prąd. Jest to naprawdę bardzo fajne, jeżeli nie chcemy słuchać tego głośno. Samo sterowanie wejściami, konturem znajduje się tutaj. I tu jest bardzo ciekawe rozwiązane, że możemy sobie wyłączyć tony wysokie i niskie, ewentualnie zmniejszać przyciskami. Nie mamy tutaj potencjometrów. Schodzimy na minus i zdejmujemy tony niskie do zera. I tak samo możemy zrobić tutaj. Maksymalnie zdejmujemy tony wysokie. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. Pierwszy raz w życiu się z takim spotkałem. Także naprawdę no, firma Mitsubishi zrobiła coś zupełnie, coś zupełnie innego niż wszyscy poprzednicy. Jesteśmy przyzwyczajeni do potencjometrów, które regulują tony wysokie, niskie, ale do przycisków, do takiego rozwiązania na pewno nie jesteśmy z tym aż tak zżyci. Magnetofon tutaj oczywiście, jak widać, nie ma kieszeni. Kasetę wkładamy bezpośrednio, nie musimy otwierać kieszeni. Oczywiście startujemy tutaj, wszystkie klawisze są na elektromagnesach.
Miękkie zawieszenie. Obsługuje również Dolby, jak również filtr M P X, equalizer, bias regulowany, timer, pamięć licznika, oczywiście nagrywanie mikrofonowe, linia i wyjście sygnałowe mamy też regulowane. Ciekawym rozwiązaniem jest tutaj również radio, które chciałbym zaprezentować.
Przez nich prokuratura nie dopatrzyła się powodów do.
Zobaczcie, w momencie kiedy radio znajdzie stację i ustawi się w stereofonii, wówczas skala zmienia kolor z żółtego na zielony. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Rozwiązanie moim zdaniem naprawdę fenomenalne. Też rzadko spotykane rozwiązanie, aczkolwiek w niektórych modelach już mi się tego typu rozwiązania zdarzały, ale też jest to raczej rzadkie. Cała ta mini wieża przedstawia się i prezentuje naprawdę bardzo ładnie. Oczywiście kwestia gustu, yy, czy ktoś chciałby mieć Mitsubishi Aiwę czy Technicsa oczywiście. Sprawy techniczne, czyli moc i tak dalej, znajdziecie w internecie bez najmniejszego problemu, bo my zawsze staramy się pokazywać to, co świat oferował. Nie wchodzimy aż w takie szczegóły, żeby opowiadać o detalach tych urządzeń, ale jeżeli któraś z tych wież Was bardzo mocno zainteresowała i chcielibyście sobie jej poszukać, czy ewentualnie e, poczytać na temat ich mm, funkcjonalności, mocy, pasma przenoszenia i tak dalej, to oczywiście w internecie wszelkie te informacje się znajdują. Ja mam nadzieję, że chociaż jedna z nich Wam się naprawdę bardzo, bardzo podobała i być może ktoś z Was zapragnie, poszuka jej i znajdzie taka wieża miejsce w czyimś mieszkaniu. Jestem bardzo ciekaw, która z tych mini wież e, zrobiła na Was największe wrażenie, która Wam się najbardziej podoba. Możecie oczywiście pisać w komentarzach. Być może macie właśnie przedstawiciela tego typu tylko produkcji niemieckiej lub innej. Chętnie byśmy na ten temat się coś dowiedzieli, no bo nasza niemiecka <laughs> niestety nie dotarła. Ale moim zdaniem wszystkie trzy są bardzo, bardzo ładne. A Ty co uważasz?
Moim faworytem jest Mitsubishi.
Tak?
Zaczarowała mnie od momentu, kiedy pojawiła się w muzeum.
No, nie będę ukrywał, że moim również Mitsubishi, mimo że Technics jest też bardzo, bardzo ładny, bardzo ładnie działa i jest zdecydowanie, można powiedzieć, bardziej innowacyjny.
Aczkolwiek ja w salonie czy w swoim pokoju widziałabym Mitsubishi.
No tak, no tak, Mitsubishi tutaj zasługuje moim zdaniem faktycznie na taką szczególną uwagę. No, same magnetofony bezkieszeniowe to już jest czymś takim, takim innym, prawda? Nie, nie musimy otwierać, choć tutaj w tym y, Technicsie też kieszeń otwiera się bardzo ciekawie.
Tak, tak. Czymś, co przyciąga wzrok.
No oczywiście ta się tutaj w tej chwili zacina. Nie wiem, o.
O, udało się.
Ona przechyla się w ostatnim momencie dopiero. No ale cóż, jakby powiedzieć, wszystko co nieużywane się zacina. No i cóż, no, no i trzeba będzie, jak już to muzeum stacjonarne powstanie, to oczywiście wtedy będę starał się na pewno te sprzęty mieć częściej pod, podłączone do sieci i co jakiś czas, żeby mogły sobie popracować, no bo tak stojąc yy, faktycznie troszeczkę brakuje im tej energii, no i te wszystkie przyciski też zaczynają troszeczkę jakby działać wolniej.
Dokładnie wszystko, co ma swoje latka. No, przy takiej ilości sprzętu, eksponatów to może być to trudne.
No właśnie, ale będziemy nad tym pracować. Także dziękujemy Wam bardzo za oglądanie naszego kanału, za wszelkie komentarze, bo one są również bardzo, bardzo cenne. Zapraszamy na naszą stronę wehikuł myślnik czasu kropka com do naszej zrzutki na muzeum stacjonarne. Jeżeli ktoś by chciał nas wesprzeć, to oczywiście obiecujemy, że każdy, kto wpłaci powyżej pięćdziesięciu złotych, będzie miał darmowy wstęp do tego muzeum. Także robimy wszystko, abyśmy się mogli wszyscy razem kiedyś poznać. Robimy to również dla Was, abyście mogli nas odwiedzić, zobaczyć te sprzęty, no i jak najbardziej ich przede wszystkim posłuchać na żywo. Dziękujemy jeszcze raz bardzo i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Do zobaczenia.